Latencja. Uczymy się z nią żyć, uczymy się z nią grać, walczymy z nią. W końcu udaje nam się to, w czasie nagrania brzmi bardzo dobrze. A po nagraniu Reaper rujnuje cały misterny plan, przesuwając nam ślad w lewo, kompensując tą latencję i groove znika. Oczywiście możemy po nagraniu przesunąć cały ślad w prawo albo wpisać odpowiednie opóźnienie, ale to jest takie rozwiązanie ręczne, trochę nieeleganckie. Czy jest jakaś metoda, która pozwoli to zautomatyzować? Okazuje się, że jest. Zobaczmy, co kryje się pod prawym kliknięciem na przycisk Record Arm. Chodzi mi o tą opcję, którą można przetłumaczyć mniej więcej na zachowaj opóźnienie odsłuchu w nagranych śladach. Zaznaczmy ją. Na pierwszym śladzie jest ona zaznaczona, na drugim śladzie nie. I teraz nagram po prostu metronom z głośników do mikrofonu na oba te ślady i zobaczymy, jaki to daje efekt. Zrobione. Zobaczmy. Jak widać, na tym śladzie górnym włączona opcja zachowaj opóźnienie spowodowała, że jest on później niż ten, który ma latencję skompensowaną. Zobaczmy, o jakie wartości chodzi. 500 próbek, czyli to jest mniej więcej właśnie ta latencja, którą zmierzyliśmy w moim interfejsie M-Audio przy 128 próbkach bufora. Niestety wyłączenie tej funkcji po nagraniu nic nie daje. Ta funkcja działa tylko w momencie nagrywania, czyli musimy tak ten ślad nagrać. Więc albo zaufamy, albo tak jak ja nagramy po prostu dwa ślady i wybierzemy sobie lepszy. Bo w to, że nie będzie różnicy, to ja nie wierzę. Ktoś tu uważny mógłby zauważyć, no zaraz, zaraz, a tu metronom gra na raz, a ja tu mam jakieś opóźnienie, kompensacja latencji nie działa. Zobaczmy, co to znaczy nie działa. Ile to jest? 130 próbek. A 130 próbek to jest około 3 milisekund, a 3 milisekundy to jest niecały metr. I tyle właśnie dzieli mój mikrofon od głośników. Także ta kompensacja latencji całkiem dobrze działa. Dziękuję bardzo.